Cześć i czołem, kluski z rosołem, nie mam pojęcia, czemu się tak przywitałam. E, witam Was w kolejnym odcinku z Good Pizza, Great Pizza Noc jedenaście. Jak coś, to nie jest mój tekst, ktoś to, e, pewnie któryś z popularnych youtuberów kiedyś tam korzystał. E, nie wiem, nie mam pojęcia, skąd mi się kluski wzięły, ale lecimy, bo jak widzicie, wydarzenie kończy się za dwa dni, a ja dalej jestem widzicie po prostu. E, zostały mi cztery odcinki, to jest wręcz niemożliwe. Po prostu niemożliwe przy moim po prostu, e, moim organizowaniu czasu, żebym to ogarnęła. Wczorajsza impreza była nikczemna śmiertelniku. Atmosfera była elektryzująca. Spoko. Wszyscy mieli późną noc, więc mogą być trochę niecierpliwi. Po prostu zrób im pizzę i ruszaj dalej. Nie, to jest wskaźnik klienta. Zabierzcie mi to stąd, ja nie chcę. <laughs> Spróbuję. Szybka obsługa, wypierniczać. Nawet nie mogę tego zatrzymać. Rozmawiałam z Drakulą o mojej kobiecie i jej lśniącym wampirze. Powiedział, że nic nie może zrobić. Poproszę wegetariańską, proszę. Może zostawię lśniącego wampira, jeśli będę się zdrowo odżywiał. Poproszę jedną wegetariańską. Okej, czyli nie wegańską, tylko wegetariańską. Wolałam, żeby mi to powtórzył, abym się upewniła. Kurw, ty typie, ty! Wypinkalaj mi z tym. Widzicie, jak to zapierdziela ten licznik? Ja się zaraz posram normalnie na miejscu. Ciebie chyba coś kuźwa boli. Yy, to? No i aż, aż mi ciśnienie skoczyło normalnie. Błagam, powiedz, że to jest część wegetariańskiej pizzy. Bo ja nie, ja po prostu nie mogę, nie? Yy, pieczarki, znaczy papryka. Aż się zestresowałam. Fuck, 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 fuck. Szybko. Piec. Szybciej. Dasz to. Ej, no bez kitu. Ja, ja się na to nie pisałam. Ja mam, ja mam iść spać zaraz. Nie mogę się tak... Kur, bierz to. Być może zdrowe pizze to dobre rozwiązanie. Może nie muszę odzyskiwać mojej kobiety. Ta pizza wystarczy. Uff, dobra. Ale dialogi mogę czytać powoli. Przynajmniej tyle. To owocowa pizza przyprawiła mnie o mdłości. Zapomniałam, że jestem w połowie kotem, więc muszę też jeść mięso, proszę. Chcę pizzę z każdym mięsem, jakie masz. Wieprzowina, wołowina, ryby, okej. Dobrze, że yy, uściśliłeś. Kur! Przestań zapieprzać liczniku. Ja nie nadążę z mięsem. Dawajcie, dawajcie. Raz, dwa, trzy, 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 szybko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czy ja nie dałam, nie dałam tutaj pepperoni. Dobra, już dałam. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, hopa. E, teraz mamy to. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Kuźwa mać! Szybciej, szybciej, szybciej. Tu, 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 Halleluja. Nie spodziewałam się, że to będzie takie ciężkie. Szybciej, szybciej, klikaj mi tam szła, czy ty już kuźwa, dwoma palcami klikam, żeby tylko zdążyć. A wcale nie mamy lepszego licznika. Gorszy mamy. dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt. Kuźwa, w sensie... Dobra, nieważne, bierz tu pizzę. Weź zostaw ten licznik. Brrr. O, jaki to jest jaki on słodki, nie mogę.
O, się z... aż mi się gorąco zrobiło. Potrzebuję trzech pizz na dzisiejszą dużą imprezę nad jeziorem miłośnika mięsa, supreme i wegańską. Supreme. Co to było supreme? Wait. Wait. Ym... Najpierw sobie to wygoogluję. Good Pizza Great Pizza Supreme. Supreme. Co to jest Supreme? Y, how to make a Supreme pizza. Dawajcie. Yy, nie, nie. Wyłącz głos. Bo dostanę claimy na YouTubie. Dla tych, co nie wiedzą, claima można dostać nawet za echo na, na filmie. Dobra. Yy... Dobra, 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 dobra. Stój, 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 stój. Zatrzymaj mi się. Yy, tam, dobra. Mm, okej, proszę. Okej. Potrzebuję jednej pizzy z wszystkimi mięsami, ale bez ryb. Dobrze, z wszystkimi mięsami, ale bez ryb. Czaję. Kurwa. Dlaczego dostaję tyle samo czasu, a dostaję zdecydowanie mniej, ym, w sensie mam tyle samo czasu, a dostaję więcej zamówienia. Szybko, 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 wszystkie mięsy bez ryby. Wszystkie mięsy bez ryby. Ym, błagam, czy ja mogę ten czas jakoś zatrzymać? To jest okropieństwo, jak to zapie... Yy, dobra, yy, ale jeden ze wszystkim sosu, papryka, jedno bez niczego pochodzącego od zwierząt. Tak? Jedną wegańską. Yy, dobra. Szybko, ciuch, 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 ciuch. Ym, wegańskie są akurat chyba najprostsze. Dobra, wegańska pójdzie i zaraz zrobimy jeszcze supremę. Yy, oliweczki pięknie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Następnie mamy cebula. Dobra, już mi się, już mi się nie chce klikać. Ciach, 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 byle jak, ciach, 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 ciach. Mm, czekajcie. A, dawajcie mi ananasa, szybko, szybko, szybko. Następnie bazylia, ciach, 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 ciach. Eee, więcej bazylii, więcej bazylii, więcej bazylii. Sorry, że, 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 ale nie spodziewałam się. Mnie strasznie te liczniki stresują, okej? Papryka i bakłażan też jest, yy, prawda, wegański, prawda? <laughs> Dobra, wegańska poszła. Supreme. Yy, mamy... Na pewno supreme jest tak to. Na pewno jest ser. Yy, muszę sobie szybko czas przecofnąć o dziesięć tych. Mamy to. Dobra, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Nawet mi się dyktafon wyłączył na drugim telefonie, ale nie mam czasu tego włączyć, bo mnie po prostu zaraz nerwy zjedzą. Pieczareczki lecą. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa. Kolejne. Mamy oliweczki. Um, tak, oliweczki. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dziesięć, dziesiątki razy robiłam tę pizzę, ale y, cebula i y, pieczarki. Znaczy cebula i papryka. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Papryka, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Nie, on się już przestaje cieszyć. E, I tyle? I tyle. Dobra, lecimy. O, panie. Jakbyś mi nie dawał takiego trudnego zamówienia, to mógłbyś się cieszyć e, idealnym czasem, ale no po prostu nie wolicie, żeby czas zapieprzał, a zamówień było pięćset. Smacznego, idź mi stąd. O rany, możesz dużo zarobić na sprzedaży tak dobrej pizzy. Ale o dziwo, zobaczcie, nie, powiem to na koniec odcinka, powiem to na koniec odcinka, nie teraz. Twój, mój, twój urodził, mój twórca urodził się w Neapolu, ale ja urodziłem się w Niemczech. Pizza margarita dla niego i flammkuchen dla mnie. Proszę, co to jest flammkuchen? W przeciwieństwie do mnie te pizze są proste. Jedna pizza z em, Serem i bazylią. Dobrze, jedna pizza z serem i bazylią. To mi bardzo już dużo daje, bo tam w pierwszym momencie nie było wspomniane o bazylii. Chociaż powinnam się domyślić, że pewnie margarita to tylko ser i bazylia. Ja myślałam, że ser, bo zazwyczaj tak jest podawane w większości miejsc. Dobrze, sam ser, sama bazylia, a następnie mamy z, z serem, druga z boczkiem i cebulą tylko na serze. Ok, czyli sosu nie zgaduję. Boczek. Dobra, nieważne, szybko. Boczek i cebula, ciach, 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 ciach. Yy, patrząc na ilość czasu, że już nie jesteśmy, nie wyrabiamy się, to yy, zrobiłam dobrze. No, dawaj to, dawaj to, dawaj to, dawaj to. Lecimy. Hop, hop, hop. Jak to stresuje. Idź. Kiedyś przeklinałam mojego stwórcę za stworzenie mojej nędznej, zielonej egzystencji, ale ta pizza dała mojemu nowe ży- życiu nowy cel. Okej, cudownie. Yy, o matko, jeszcze dwóch, tak? O matko. Zjadłam te rzeczy wyskakujące z ziemi wokół mojego grobu. Byłyby świetne na pizzy. <coughs> Mój mózg jest jak papryka. Jak papka. Dobrze, ja chyba wiem co. Chodzi o grzybki, tylko że grzybki wyskakują po deszczu, a nie koło grobów. Chociaż pewnie koło grobów też, co ja się znam. Um, oby to było to, bo żal by mi było wykorzystać, zmarnować, znaczy się diaksów. <coughs> I smutna wiadomość jest taka, że niestety chyba mi się nie uda już e, uzbierać na te fajne rzeczy diaksików fancy. Ta pizza sprawiła, że moja podróż z powrotem do krainy żywych była tego warta. Sweet! <clears throat> Mój wierny towarzyszu, byłeś kiedyś na tak przyjemnej imprezie? Polowanie na potwory jest elektryzujące, ekscytujące, stymulujące, odurzające, prowokujące, niesamowite. Hrabia Dracula. Aha, no tak. Um, Dracula bez wątpienia zginie z mojej ręki, zaraz po tym jak zamówię dwie kolejne pizze dla mnie i mojej nowej znajomej czarownicy. Jest całkiem czarująca. Weźmy dwie pikantne pizze, ale każdy dodatek powinien mieć swoją połowę, proszę. Dwie pizze z serem, każda z nich powinna mieć pepperoni z jednej strony i paprykę z drugiej. Dobrze. Eee, w takim razie proszę cię bardzo. Błagam, powiedz, że sos ma być. Nie uszczególnił, że go ma nie być, ale tam podkreślił, że ma być ser, więc troszeczkę się martwię. Mm, ale dobra. Przecież sos też może być pikantny, no. Na jednym pepperoni, a na drugim papryka, z tego co dobrze pamiętam. Nie będę już sprawdzać, bo licznik y, szaleje po prostu masakrycznie. Dobra, leć. Kurde, pizza, leć! No jak mnie zaraz coś zczyści na tym ekranie, po prostu nie mogę. Och, powolutku, delikatnie, spokojnie, nie ma co się denerwować. Już o tej porze melisy parzyć nie będę. Co prawda melissa nie działa. Bardziej działa jako mięta. W sensie wstęp do mięty. O mój Boże, ta pizza jest boska. Mówiąc o boskości, muszę natychmiast przynieść jej ten pyszny smakołyk. Obiecała mi, że nauczy mnie swoich najbardziej złożonych zaklęć. <coughs> I ty w to wierzysz? Uff. Poszli sobie. <coughs> Przepraszam. Mm.
Dostajemy dziesięć diaksów. Jest szansa, że jeszcze jedną rzecz sobie kupię na tym evencie. To jest bardzo ciekawe. Dobra, nieważne, ja nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!